Ja wam pokażę, jak zrobić pysznego Sprite'a. Potrzebny kubek, szklanka. O, tam trochę wody. Szklanka. Woda. Cytryna. Cukier. To mamy wszystkie te tu składniki. Dziękuję za fajny komentarz od Kamila ze strony fajne ma filmiki po angielsku. Dziękuję Kamilowi za film i za komentarz. Dobry filmik. Zaprosił mnie na kanał. Wy też możecie napisać komentarz. Więc zaczynajmy od... Tutaj mam takie coś, taką machynę, coś mi wyciskam. Nieraz to robiłem. Oj, coś się popsuło. Przepraszam. A, nie, chyba jest. A, nie, przepraszam. Będę ręką wyciskał. Będę się starał, żeby ani jednej peski nie było. O, tyle wystarczy. Teraz dajemy trzy łyżeczki cukru. A jeszcze pół takiej malutkiej łyżeczki sobie dam. Teraz wlewamy tutaj wodę. O, idę otworzyć, idę po nową. O. Ale dzisiaj się nam poszczęściło. Akurat, akurat nowa woda dostarczona Alfred. I co? Teraz całość wymieszać, żeby było czuć, wiecie co.